Szczęść Boże wszystkim mądrym, wolnym Polakom. Piotr Heszen, Konfederacja Korony Polskiej. Chcieliśmy Państwa na tej konferencji prasowej zaprosić na zjazd tysiąclecia, który odbędzie się osiemnastego października w sobotę w willi Cyganeria w Skaryszewie, niedaleko Radomia, przy ulicy Piaseckiego jedenaście. Zapisy, rejestracja przez stronę, zaraz jeszcze podamy szczegóły. Rejestracja gości zacznie się owego osiemnastego października o dziesiątej. Zjazd Tysiąclecia, który nie odbył się w studio Witolda Lutosławskiego w Polskim Radio, odbędzie się osiemnastego października pod hasłem Powrót polskich elit. Brzmi to może nieco patetycznie, może niektórych może to śmieszyć, ale tak nie jest, zapewniamy Państwa. Czy dlatego, że patronem głównym tego wydarzenia jest Grzegorz Braun, najbardziej, jak śmiem twierdzić i pewnie się wielu ze mną zgodzi, inteligentny prezes wszystkich partii, z jakimi mamy do czynienia. Nie dlatego, nie dlatego, że mamy do czynienia wyłącznie z inteligentnymi ludźmi, że tych wzywamy, że tych chcielibyśmy widzieć na stanowiskach państwowych, społecznych, ale dlatego, że zarówno on, jak i tutaj i koledzy z Konfederacji Korony Polskiej, posłowie, nasi sympatycy poprowadzili swoje życie tak, że mogą głosić prawdę, nie boją się, że szef wyrzuci ich z roboty, że nie dostaną jakiegoś grantu i dzięki temu przez te swoje publiczne wystąpienia mogą wyrażać miłość dla ojczyzny i taką to określamy elitą i taką elitę zapraszamy gorąco na to wydarzenie. Przybądźcie Państwo masowo, a żebyście się mogli poczuć również mecenasami. Liczba miejsc ograniczona, będzie trzeba wykupić niedrogi bilet. Wszystko to się będzie odbywać za pośrednictwem strony tysiąclecie koronacji kropka p l. Będziemy jeszcze te dane podawać w naszych social mediach, a dzisiaj o szczegółach tego wydarzenia opowiedzą nasi goście. Ze mną pan poseł Włodzimierz Skalik, przewodniczący koła K K P w Sejmie, oraz panowie Bartosz Kopczyński, Piotr Ślusarski i Robert Zawadzki z Instytutu Wiedzy Społecznej imienia Krzysztofa Karonia. Zapraszam pana Piotra Ślusarskiego do zabrania głosu.
Dzień dobry Państwu. Chciałem powiedzieć troszeczkę o szczegółach tego wydarzenia, czyli zjazdu tysiąclecia. Otóż proponujemy kontrofensywę kulturalną, czego zarzewiem będzie koncert Orkiestry Symfonicznej Marcina Wernera z udziałem światowej klasy tenorów, światowej sławy, w tym między innymi wybitnego solisty tenora Bogusława Morki. To będzie taki Taki punkt centralny i taki uroczysty finał całej imprezy. Tak jak tutaj pan wspomniał wcześniej, odbędzie, impreza odbędzie się w Willi Cyganeria w Skaryszewie pod Radomiem osiemnastego października, czyli w sobotę. Planujemy również takie wydarzenie jak Wielka Debata Historyczna z udziałem wybitnych osobistości kultury i polityki. Poza tym będzie można skorzystać z zakupu wartościowej książki, ponieważ również znajdą się w tym miejscu stoiska z, z wydawnictwami patriotycznymi. Tak jak już powiedzieliśmy, wydarzenie zaszczyci swoją obecnością sam pan Grzegorz Braun. Poza tym jeszcze chciałbym wspomnieć, że nie zabraknie również niespodzianki, ale to ogłosimy w trakcie, w trakcie uroczystości. Szczegóły proponuję znaleźć na stronie tysiąclecie koronacji kropka p l. Tam będzie można zamówić bilety, tam będzie można również wesprzeć organizację tego wydarzenia, zamówić bilety i po prostu skorzystać. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo. Pan Piotr, pan Robert Zawadzki, poproszę.
Szczęść Boże, Szanowni Państwo. Warto tutaj Państwa poinformować o wydarzeniach, które miały nie tak dawno miejsce, a mianowicie no, na to wszystko wskazuje, że najprawdopodobniej do tego miejsca wydarzenia, którym się odbędzie zjazd tysiąclecia, wybuchł pożar, a w praktyce wychodzi na to, że jest to podpalenie. Wczoraj jeszcze wieczorem rozmawiałem z właścicielem, który powiedział, że całkowicie nie ugnie, ale według jego oczywiście tutaj analiz i wstępnej oględziny nadzoru budowlanego sytuacja wygląda na bardzo profesjonalny atak. I co w takim razie robić? Oczywiście nie poddajemy się, jesteśmy niezłomni. Nie możemy pozwolić na to, żeby miliony wyborców pana Grzegorza Brauna, ale też sympatycy wysokiej kultury mieli ją cenkalowaną. Można powiedzieć, że wpisują się w ten nurt cancel culture, który już zbiera żniwa, chociażby tutaj niedawny przykład tego bardzo przykrego morderstwa w Stanach Zjednoczonych w imię ideologii. I skoro teraz jest ogień, to co, nie daj Boże, będzie następne. Dlatego, jak już pan mówi, pan Grzegorz Braun czy pan poseł Włodzimierz Skalik, jeśli się boisz, to już jesteś niewolnikiem. Dlatego nie możemy się poddać narracji osób, które no, są wrodzy Polsce katolickiej, Polsce na tożsamości narodowej i musimy z tym walczyć. I dlatego wzywam Państwa do jak najliczniejszego do tutaj wsparcia zjazdu tysiąclecia, do Państwa obecności i do działania i tutaj się nie poddawania.
ponieważ było bardzo mnóstwo perypetii z tym koncertem związanych. Są ludzie, którzy się złamali, po prostu pękli na robocie, co tu dużo mówić, ale są tacy, którzy wciąż trwają i się nie poddają i tego oczekuje od nas nasza ojczyzna Polska i nie możemy tego no, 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 zawieść, tak? To jest w końcu tysiąc dwudziestopięciolecie koronacji Bolesława Chrobrego. Taka następna sytuacja za następne tysiąc lat. Albo teraz, albo nigdy. Dziękuję Państwu.
Dziękuję. Pan Bartosz Kopczyński, autor jednego z takich bezcennych głosów wolnych Polaków, poradnika Świadomego Narodu. Zapraszam.
Szczęść Boże. Poprawię tutaj kolegę. Tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego, która odbyła się w tysiąc dwudziestym piątym roku po narodzeniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Szanowni Państwo, dzieją się różne niezwykłe rzeczy w naszej ojczyźnie i nie tylko, wokół naszej ojczyzny też i w całej Europie i również na świecie. To są procesy globalne, które dotykają już nie tylko kogoś daleko, ale dotykają już każdego z nas, każdego Polaka, a chcą dotknąć jeszcze bardziej i całkowicie przebudować nasze polskie życie, a docelowo zlikwidować nasze polskie życie. Orędzie, które Konfederacja Korony Polskiej przekazuje Polakom i zamierza nadal przekazywać, bardzo nie podoba się pewnym siłom spoza Polski, które mają swoje wielkie aktywa w Polsce. Nie jesteśmy tu sami. Między nami są agenci i obcy udający swoich. I dlatego dzieją się takie rzeczy, dlatego palą się różne obiekty w Polsce, dlatego nadlatują różne obiekty nad Polskę, dlatego media mówią bardzo dziwne rzeczy, a politycy w Polsce podejmują bardzo dziwne decyzje. Ale tego orędzia nie da się stłumić. Czas najwyższy, aby Polacy zaczęli mówić swoim polskim głosem. Czas najwyższy na nasz, na nasze własne wyjście z szafy. Czas najwyższy na nasz narodowo-katolicki coming out. I to właśnie chcemy zakomunikować Polakom podczas zjazdu tysiąclecia. Chcemy powiedzieć, co chcemy zrobić dla Polaków, co chcemy zrobić z Polakami i czego oczekujemy od Polaków oraz co chcemy przekazać innym narodom. Podczas tej imprezy odbędzie się również premiera drugiej księgi Poradnika Świadomego Narodu. Ta książka też już płonęła, już ktoś bardzo niezadowolony z tych treści nie omieszkał jej spalić. To jest znamienne. Więc, szanowni państwo, nie dajmy się spalić, nie dajmy się zastraszyć.
Bądźmy wolnymi Polakami, żywymi Polakami w wolnej, wielkiej Polsce. Czołem wielkiej Polsce i tak nam dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, osiemnastego października w sobotę Skaryszew, niedaleko Radomia. Polecam uwadze stronę tysiąclecie koronacji kropka p l, tysiąclecie koronacji kropka p l. Tam jest szczegółowa informacja o tym wyjątkowym wydarzeniu, którego miało nie być, którego, które było zwalczane przez wiele miesięcy, ale się odbędzie, wbrew wszelkim przeszkodom. Moi drodzy, to wyjątkowe wydarzenie, to wyjątkowa okazja. Spotkajmy się, ponieważ przecież niebawem skończy się ten wyjątkowy rok jubileuszu tysiąclecia koronacji pierwszego polskiego króla. Ta tysiącletnia historia korony polskiej niestety przez władze państwowe jest kompletnie zapomniana, <laughs> niemalże lekceważona. Nie znajdziecie Państwo y, informacji o jakichś szczególnych wydarzeniach, które by ten jakże piękny, ważny jubileusz y, był, obchodziły. Y, Dlatego jestem pełen optymizmu i radości, że młodzi ludzie tworzący, organizujący Instytut Wiedzy Społecznej imieniem Krzysztofa Karonia, mimo tych wszystkich przeszkód nie poddają się i realizują ten projekt, który ma zgromadzić ludzi, którzy chcą, by Polska była i była wielka. I są przekonani, że jest to możliwe. Jak obserwuję entuzjazm i pasję tutaj naszych gości, którzy tworzą ten instytut, to jestem przekonany, że te wizje, które będą prezentowane przy okazji zjazdu tysiąclecia, one są godne uwagi i godne realizacji. Z naszej strony, ze strony Konfederacji Korony Polskiej, chcemy wspierać i pomagać w realizacji tego i innych szlachetnych projektów Instytutu Wiedzy Społecznej. Będziemy tam obecni, bo drodzy Państwo, uczyniono wiele prób Ten, to wydarzenie miało być już na wiosnę. Już miało być na wiosnę, z tego co wiem, chyba w kwietniu. Następnie zostało storpedowane, była konieczność przesunięcia na kolejny termin, na piątego października i znowu kolejny atak. I co warto podkreślić, ten pożar, który miał miejsce pod koniec ubiegłego tygodnia, wybuchł dosłownie kilka dni po publicznym ogłoszeniu miejsca, w którym ten zjazd tysiąclecia ma się odbyć. No, szczególny, nazwijmy to, zbieg okoliczności. I to pokazuje i utwierdza nas, przypuszczam również naszych gości, że skoro spotykamy się z taką agresją, z taką determinacją przeciwnika, no to jest to dowód, że bardzo doceniają tą, tę pracę i bardzo się obawiają, żeby ta praca była realizowana i przynosiła swoje owoce. Ale będzie realizowana i będzie przynosiła swoje owoce. Chciałbym również w tym miejscu podziękować za bardzo dobrą współpracę. Fundacja Osuchowa, założona przez pana Grzegorza Brauna, jest partnerem, jest współorganizatorem tego wydarzenia. Dla nas to wielki honor, zaszczyt i chętnie będziemy chcieli działać przy również następnych projektach. Ale moi drodzy, nie przegapmy tego momentu. Rok jubileuszu tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego niebawem się kończy. To jest, można powiedzieć, ostatnia okazja, żebyśmy z dumą, radością i nadzieją świętowali ten wyjątkowy jubileusz. tysiąclecie koronacji kropka p l. Tam znajdziecie pełną informację. Do zobaczenia w Skaryszewie osiemnastego października. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Oni podpalają, my gasimy, a w obsłudze gaśnic jesteśmy coraz lepsi, także do gaśnic, bracia rodacy. Dziękuję bardzo.